Caddy Maxi do wyboru mamy 4 silniki. Jednego benzyniaka 1.2 TSI o mocy 104 konie oraz 3 diesle 1.6 o mocy 105 koni i dwie dwulitrowe jednostki o mocach 110 i 140 koni. Polecamy pakiet elektryczny, który zawiera m.in. podgrzewane lusterka i klimatyzację. W salonie strzelajcie do każdego, kto odważy się wcisnąć wam prawe lusterko w innym kształcie niż lewe. Nic w nim nie widać i mimo długiej dyskusji nie znaleźliśmy powodu, dlaczego prawe lusterko jest mniejsze. Prawe drzwi boczne rozsuwają się na 70 cm, co jest całkiem przyzwoitym wynikiem. Na życzenie możemy dokupić lewe. Z tyłu producent daje nam do wyboru klapę lub dzielone drzwi, otwierane po zwolnieniu blokady na 180 stopni.
W środku jest prawdziwy Volkswagen. Wszystko minimalistyczne i czarne, ale za to perfekcyjnie funkcjonalne. Nad żadnym przyciskiem nie trzeba się zastanawiać, wszystko jest tam, gdzie trzeba i zawsze pod ręką. Właśnie za to lubimy Volkswagena. Rażą czerwone podświetlenia środkowej deski. Jazda w nocy jest więc mało przyjemna. No i do tego radio, które nie zmieniło się od kilku lat, także razi tak znienawidzonym przez kierowców niebieskim podświetleniem. Za to bardzo duży minus. Schowki z kolei to duża zaleta nowego Caddy. Możemy w dużej ilości przechowywać i drobne przedmioty, i duże napoje. Jak dobrze, że to ty jedziesz z tym ładunkiem.
No dobra. Ty, no słuchaj, no naprawdę, ja zapiąłem to tak, że to po prostu nie ma prawa się ruszyć.
A tak,
Widziałeś, za drzwi złapane, za drugie drzwi.
ja złapałem z boku. Jedziemy po dołach.
Musimy sprawdzić, jak się teraz go prowadzi.
To weź jakoś tak, wiesz, czy to jest dobrze. Ej, słyszałeś?
Nie, spokojnie, to jeszcze nic, wiesz, to jeszcze nic. My jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.
Dobrze.
Poczekaj, sprawdzamy teraz, jak na tych wybojach to tylne zawieszenie, które mnie tak wkurzało, się zachowuje. Poczekaj. Nie no, dalej mam ochotę się spawiować. Ja myślę, że chyba trochę...
Ja nie, może tutaj na siedzeniu pasażera jest troszeczkę inne odczucie, wiesz?
Może tak, ale nie, wiesz co,
Może ja mam po prostu tutaj jakoś tak
może po prostu ja mam delikatny żołądek, no.
bardzo delikatne.
Albo za dużo zjadłem na śniadanie, no nie wiem.
A jadłeś śniadanie dzisiaj?
Jadłem, tak, obżarłem się, no jak świnia, wiesz.
A, to jesteś lepszy, bo ja nie jadłem. Bo ja wiem, że takie samochody trzeba na czczo testować. To wtedy nie mam czym.
No.
Rozumiesz?
No tak, dobrze, nieźle się prowadzi. Czy lasotaśmę mamy? Dobrze, mamy.
Mamy. A, bo ty masz pomysł.
To za chwilę wyjdzie, bo ja mam pomysł, zaraz się gdzieś zatrzymamy, ja mam pomysł na te cholerne świecące światła, wiesz?
Ty masz pomysł. O ile radio, ale to później. Dobra, ale to też da się, ale da się inaczej.
Nie, radio też mi się nie podoba i radio, na to też mam sposób.
Nie tylko tym.
Tak, oczywiście. Dobrze, więc tak, prowadzi się trochę, może trochę lepiej. W sumie to ciężko powiedzieć, bo ta jawka tylko 150 kg waży.
Niecałe. No niecałe.
No właśnie. No.
Ale chyba się prowadzi lepiej niż ta jawka. Bo ona mi się z tego garażu prowadziła tak słabo.
Dobra, poczekaj, skręcimy sobie tutaj. Wyjdziemy sobie na jakąś prostą może.
Ty no.
No 4000 i koniec.
Ale no niewielka jest różnica w porównaniu.
Koniec jazdy.
Może faktycznie to jest za lekkie, żeby on coś odczuł.
To jest za lekkie, wiesz, jakbyśmy tam wpakowali z 500 kilo, to może by była jakaś różnica, wiesz, a jawka producenta...
No pewnie tak.
Słabo.
Przez chwilę usłyszałem jabłka.
<laughs> Ja mówię o jabłkach, starczy już. No dobrze, więc słuchaj, no to może jakieś krótkie podsumowanie, co? W takim razie.
Dobrze, to ja ci powiem, jak się jeździło bez.
Zaraz wrócimy do tematu tej czerwonej konsoli. Ja cały czas tutaj przypominam, mam na to sposób i się tym zajmę.
Tak, to na sam koniec.
Za chwilę, to na koniec.
Ja jestem bardzo tego sposobu ciekawy.
<laughs> Dobrze.
Włożę twoje okulary do pokrowca po telefonie.
A teraz zróbmy krótkie podsumowanie.
To ja ci powiem, jak mi się jeździło bez.
Co nam się podobało?
Co nam się podobało? Podobały mi się zegary, podoba mi się, że to, że w końcu mamy wskaźnik temperatury. Wiem, że kiedy mi się silnik może zagotować. Podoba mi się silnik, chociaż jest mały, ale jest sprawny na te 1.6 diesel i stosunkowo niewiele pali. Weź tą larwę, otrąb. O! No!
I dupo!
Larwa jedna wychodzi.
No.
Co mi się jeszcze podobało w tym samochodzie? Podoba mi się wygląd. Podoba mi się z przodu, jak on wygląda, te światła. Naprawdę, taki jest ładny.
No tak.
Naprawdę jest ładny.
No jest ładny, jest ładny.
Dobrze, co mi się jeszcze podobało? Podoba mi się, że to jest nowy samochód, bo w nim nic nie skrzypi.
Tylko tyle? Chcemy coś więcej powiedzieć o tym samochodzie, że jest dobre. Nie, no silnik na pewno się nie da zajeździć.
Nie. Tak.
Zawieszenie pewnie będziemy robić bardzo rzadko. To są główne plusy tego samochodu i myślę, że to jest...
Podoba mi się skrzynia ładunkowa i podoba mi się mata antypoślizgowa na skrzyni ładunkowej.
Tak, naprawdę można dużo wsadzić.
Podoba mi się sama skrzynia, bo ja tam mogę wejść i wcale nie jestem tak strasznie skulony jak w niektórych Dawaj, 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 dawaj!
No podciągnął trochę, ale już mnie wytrąbił z sukinka.
Tak?
Podjechał, no.
Ha!
Ale menda.
Świnia.
No podejdź teraz do nosa, do nosa. Wsadź.
Przez to ciągłe gadanie zrobiliśmy się głodni. By nie tracić czasu, sprawdziliśmy siłę mocowania pasów.
No dobra, a teraz co nam się nie podobało? Nie podobało nam się siedzenia.
No, to ty jedziesz, tak?
Nie podobało nam się siedzenia.
Zupełnie.
Nie podobała nam się pozycja za kierownicą, której nie ma, no jest rzeczywiście tragiczna.
Której nie ma. Albo to jest pozycja typu skolioza. To jest najgorsze z tego, co mieliśmy do tej pory.
Tak, ale jeżeli kupicie sobie samochód bez tego przedziału ładunkowego, to wszystko będzie ok, bo ja jeździłem tą wersją bez tego przedziału i można było super wysterować sobie siedzenie.
Wiesz co, to też jeszcze...
To jest tak, można się do tego na pewno przyzwyczaić po jakiejś dłuższej jeździe albo znaleźć sobie własną pozycję, ale to jak my się zmieniamy i tak dalej, ty spróbujesz sobie ustawić tak, ja próbuję sobie ustawić inaczej. Może to jest też trochę tym spowodowane, bo mamy regulację kierownicy w dwóch płaszczyznach, więc to też pomaga.
Mhm.
Ustawiałeś to sobie, ja wczoraj troszeczkę posiedziałem.
Tak, nie, pobawiłem się, tak.
No może nie ma dramatu, ale nie jest jakoś najlepiej.
No nie jest cudownie, ale no nie, próbowali, podejrzewam, że zrobić tyle maksimum po prostu tego miejsca z tyłu, żeby wiesz, no...
Miejsca. No ale to im się udało, to im się udało, bo paka jest naprawdę fajna.
Rzeczywiście jest ogromna. Do tego jeszcze maxi, no więc wydłużona, więc to już jest naprawdę pełen, pełen czad.
Dobrze, co nam się jeszcze podobało?
Duża ilość schowków. Fajnie, że w końcu i ja, i ty będziemy mogli sobie trzymać kawę.
I to tych kaw możemy trzymać 2, 4, 6.
No tam napoje, tu z boku jeszcze napoje można postawić sobie.
6 kaw. Tutaj możemy trzymać 6 kaw.
Znaczy nie, no to nie tyle kawy, co tutaj wchodzi jakaś duża butelka, tak?
No tak, no tak, no.
Woda mineralna czy jakaś kola.
Mhm.
Z przodu schowki też fajne, bardzo, bardzo dobre nagłośnienie, jak na ten typ samochodu.
Tak.
Na dole są głośniki basowe, na górze są gwizdki, gra to naprawdę przyzwoicie. Radio wyciągnięte z Golfa, ale działa, gra.
Ale działa, ale spełnia swoją rolę i nie wygląda tragicznie, naprawdę. Wygląda w miarę elegancko.
Może oprócz tego koloru da radę.
Tak.
No i tyle, słuchaj, no.
Można by to było na biało lekko.
Można by było na biało. Zaraz pojedziemy jeszcze w jedno miejsce i spróbujemy zadziałać z tym, no.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedzieliśmy, która nam się obu nie podoba. Mamy w schowku pod radiem, ten schowek jest wyłożony gumą. Tej gumy brakuje w schowkach, które są na górze na desce rozdzielczej. Tutaj się wszystko suwa.
No tak, jak wrzucisz tam długopisy, to będą latać.
Taka guma powinna tu być. Druga sprawa. Powinno być to samo, co było w testowanej przez nas w Volkswagenie Transporterze, gdzie był ten mały taki wystający kawałek plastiku, do którego wkładało się dokumenty.
No. Papierki, tak. Jakąś fakturkę czy coś.
Bo to mimo wszystko jest samochód roboczy.
No tak, dokładnie.
Czy będziemy jeździć z towarem małym czy dużym, to faktury jakieś będą. Choćby, nie wiem, napisane, gdzie mam pojechać, co zrobić. To się po prostu bardzo przydaje. A nie kosztuje to więcej, przypuszczam, w produkcji niż 5 zł zrobienie takiego pypcia tutaj.
W Chinach pewnie 50 groszy.
Volkswagen poskąpił na to miski ryżu.
No, <laughs> tak.
Dosłownie.
My zdecydowanie w złym kierunku idziemy, jeśli chodzi o, wiesz, o sprawy międzynarodowe.
Ale taka jest prawda, Volkswagen poskąpił miski ryżu na to.
No tak.
Bo skoro robią karawelę z czymś takim, to nie mogą, przepraszam, skoro robią transportera z czymś takim, nie mogą zrobić Caddy'ego?
No można było, dokładnie.
Przecież tym bardziej, że ta deska jest prawie taka sama. No nie no, tu jest inaczej.
Dobra, poczekaj.
Pas mój zniknął.
Uuu. Nie utrzymały nasze. No co zrobić? No czekaj, wyjmiemy te.
A, no to...
No nie jesteśmy w tym najlepsi, no. Co tu dużo gadać.
No nie, niestety.
Można by było to zrobić lepiej. <laughs>
Ale przynajmniej mieliśmy chęci.
Dobra, trzymaj kluczyk.
Czekaj! Poczekaj. Ale tak to wygląda ładnie. Co nie?
Chciałem powiedzieć, że znowu nam nie wyszło.
Znowu nam nie wyszło. Może my tu tacy już jesteśmy, że nam nie wychodzi.
No dobrze.
A może powinniśmy się nauczyć, jak to obsługiwać o to?
Nie, to nie dla mnie, ja się nie nauczę.
Ale samochód całkiem fajny. Chyba. Puzon drzwi się zepsuły. Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu tvr24.pl.